Zaprezentujemy Państwu ficzery, czyli też ciekawe rozwiązania w naszej autorskiej aplikacji mobilnej EGC Mobile. Aplikacja EGC Mobile jest to aplikacja mobilna dedykowana kontrolerom i kontrolerkom zbiorowych komunikacji miejskich. Została napisana na systemy operacyjne Android czy też Paydroid, w zależności od urządzenia, na którym aplikacja jest zainstalowana. Służy przede wszystkim do wystawiania opłat dodatkowych, jak tu przed chwileczką też zostało to wspomniane, a także do rejestracji procesu kontroli oraz nadzoru nad pracą użytkownika, czyli kontrolera, czy też kontrolerów. Jeżeli chodzi o urządzenia, to tutaj nastawiamy się przede wszystkim na terminale płatnicze PAX. Jest to m.in. model A77 z systemem operacyjnym Paydroid 8, a także terminale PAX A920 z Paydroidem 7, a także A920 w wersji Pro. Tutaj już Paydroid wersja 8 lub 10. Jeżeli chodzi o model A77, jest to urządzenie bardzo przypominające zwykły smartfon, który pewnie każdy z nas posiada. Jeżeli chodzi o model A920, dodatkowo ma on wbudowaną drukarkę, co umożliwia kontrolerowi na miejscu z poziomu tak naprawdę jednego urządzenia wydrukowanie wezwania tak z jednego urządzenia bez konieczności noszenia ze sobą dwóch czy trzech urządzeń, tak? Czyli terminala, drukarki i urządzenia, na którym będzie nasza zainstalowana aplikacja. A920 Pro jest to tak naprawdę model A920 z między innymi dodatkowym skanerem IRD, czyli skanerem na podczerwień. Nasza aplikacja jest także dedykowana pozostałym urządzeniom, tutaj aktualnie z ograniczeniem oprogramowania Androida do wersji 10. Jeżeli chodzi o kontrole dokonywane na urządzeniu poprzez naszą aplikację EGC Mobile, to tutaj mamy takie trzy rodzaje tak naprawdę kontroli, których dokonuje kontroler, czy też kontrolerka, po prostu użytkownik aplikacji. Jest to m.in. kontrola wzrokowa, kontrola kart MIFARE, czyli nośników fizycznych, a także kontrola kodów QR. Jeżeli chodzi o kontrolę wzrokową, to są to po prostu bilety papierowe. Kontroler naocznie weryfikuje, czy dany pasażer posiada ważny bilet, czy też nie. I takie zdarzenie może oczywiście odnotować, co finalnie znajdzie się w naszym systemie głównym, systemie EGC. Jeżeli chodzi o kontrolę MIFARE, czyli nośników fizycznych, tutaj mamy karty miejskie. Niektórzy klienci gdzieś korzystają właśnie z takich kart, ale także karty płatnicze EMV, czyli na naszej karcie Jesteśmy w stanie zakodować informację o tym, że taki bilet kupiliśmy na przykład poprzez kasowniki w pojazdach. Oraz kontrola kodów QR. Tutaj mamy możliwość weryfikacji między innymi aktywnych promocji. Niektórzy klienci korzystają również z takich rozwiązań, a także zniżki, które obowiązują i które dotyczą danego pasażera, a także aplikacje zewnętrznych operatorów, czyli oprócz powiedzmy standardowych kiosków czy też biletomatów, tak, użytkownicy, pasażerowie mogą zakupić takie bilety w zewnętrznych aplikacjach. Jeżeli chodzi o odczyt kodu QR, to aplikacja GC Mobile umożliwia m.in. weryfikację legitymacji osoby niepełnosprawnej. Wówczas kontroler na terminalu pozyskuje takie informacje jak PESEL takiej osoby, symbol przyczyny niepełnosprawności, poziom niepełnosprawności oraz numer takiej legitymacji. Jeżeli chodzi o promocje i zniżki, tutaj też mamy przykład właśnie takiej promocji dla pasażera. Są to na przykład między innymi karty mieszkańca, tak, czy na przykład bilet seniora upoważniający do bezpłatnych przejazdów. A jeżeli chodzi o bilet w aplikacjach zewnętrznych, to tutaj mamy pełną walidację oraz szczegółowe informacje. Kontroler po zeskanowaniu kodu QR z zewnętrznej aplikacji na urządzeniu poprzez aplikację GC Mobile ma za pomocą naszej aplikacji oczywiście walidowane i wyświetlane wszelkie informacje na temat biletu zakupionego przez pasażera.
Jeżeli chodzi o karty MIFARE, no to karty to są zbliczeniowe karty. Jeżeli chodzi o rodzaj wykorzystanej technologii, to jest RFID. Umożliwiają bezkontaktową komunikację z urządzeniem. Wspieramy bilety, jeżeli chodzi o nie, to są wspierane bilety, to są jednorazowe. Są to bilety okresowe oraz do ładowania salda, czyli tak naprawdę e-portmonetka jest najbardziej wygodny model tak naprawdę biletu, jeżeli chodzi o bilety przystankowe, czyli tutaj pasażer wsiada, kasuje od kasownika bilet, kwota. Jeżeli chodzi o to, zwiększają one bezpieczeństwo dzięki zastosowaniu wielu algorytmów zaawansowanych oraz samych kluczy, które umożliwiają zablokowanie tutaj logowania się. Jeżeli chodzi o konto i kartocentryczność, jest to podejście, w którym karta lub konto użytkownika staje się centralnym punktem zarządzania. Pierwsze, czyli tak naprawdę kartocentryczność, to jest weryfikacja biletów na nośniku fizycznym. Tutaj kod QR bądź jeżeli chodzi o to karta. Natomiast jeżeli chodzi o kontocentryczność, jest to sprawdzanie biletów w systemie centralnym tak naprawdę, czyli tutaj pasażer zbliżający kartę do urządzenia ma tak naprawdę tylko numer tej karty. Wysyła to zapytanie, urządzenie wysyła zapytanie do systemu centralnego i zostaje zwrócony tutaj bilet.
Jeżeli chodzi o kartę kontrolera, to jest rodzaj tak naprawdę karty MIFARE i tutaj jest to specjalna karta używana przez kontrolerów biletów do autoryzacji oraz zarządzania procesem kontroli w systemie. W naszym programie wykorzystujemy ją przede wszystkim do tutaj autoryzacji logowania, czyli kontroler wpisuje najpierw login oraz hasło, dodatkowo zbliża kartę. Upraszcza również ona tutaj rozpoczynanie i zakończenie kontroli. Kontroler wchodząc tutaj do autobusu odbija kartę od kasownika, zbliża do urządzenia, dzięki czemu zaczytujemy parametry kontroli, a po zakończeniu zbliża do kasowników i później do urządzenia i jest wysyłane zakończenie kontroli. Dodatkowo umożliwia to zablokowanie kasowników oraz zablokowanie sprzedaży biletów.
Tutaj jeżeli jeszcze mówimy o kontroli, to warto też wspomnieć parę słów o naszym module KBE, czyli kontroli biletów elektronicznych. Na podstawie przeprowadzonych kontroli, a także wystawionych wezwaniach, główny system zarządzający, system EGC, umożliwia generowanie wszelkiego rodzaju raportów oraz zestawień z podziałem na danego kontrolera, czy też grupy kontrolerskie, rodzaje skontrolowanych biletów, między innymi przy kontroli wzrokowej, liczbę i rodzaj wystawionych wezwań, tak, czyli ile kontroler wystawił wezwań kredytowych, mandatowych i też w jakim przedziale czasowym. Nawiązując jeszcze do urządzeń, na których jest zainstalowana nasza aplikacja EGC Mobile, czyli terminale płatnicze, możemy i warto też wspomnieć o wydrukach z urządzeń. Dzięki temu jesteśmy w stanie przygotować spersonalizowane wydruki wezwań kredytowych oraz mandatowych, dostosowanych do potrzeb każdego z klientów. Wbudowane drukarki w urządzeniach, tak jak wspominałem, PAXa 920 oraz PAXa 920 wersji Pro umożliwiają wydrukowanie na miejscu z poziomu jednego urządzenia, tak jak też wspominałem na samym początku, bez konieczności noszenia ze sobą dwóch czy nawet trzech urządzeń czasami. Mamy również integrację z urządzeniami zewnętrznymi dzięki modułowi Bluetooth, na przykład Bixolon. I to już jest rozwiązanie dedykowane na przykład modelowi PAX A77, który jest zwykłym <laughs> urządzeniem przypominającym zwykły smartfon, bez wbudowanej drukarki. Za pomocą modułu Bluetooth łączymy się z drukarką i w ten sposób jesteśmy w stanie takie wezwanie wydrukować pasażerowi, oczywiście z kopią dla kontrolera. Przy okazji wezwań warto wspomnieć również o podglądach wezwań pierwotnych. Jest to dość nowe rozwiązanie w naszej aplikacji.
Mamy identyczny wzór wezwania, który otrzymał pasażer w formie skanu, tak jak też widzimy. W wersji papierowej oczywiście dostaje pasażer poprzez wydruk z urządzenia, natomiast to wezwanie jest także skanowane, powiedzmy, i przesyłane do systemu centralnego, dzięki czemu w systemie centralnym jesteśmy w stanie wyświetlić identyczne wezwanie, co też tutaj jakby zachowuje spójność danych i jednocześnie jakby powoduje to rozwiązanie brak konieczności generowania podglądu wezwania powtórnie w systemie centralnym. Saldo wezwania pierwotnego, kolejny feature, czyli prezentacja salda do zapłaty wraz z odsetkami w zewnętrznym serwisie. Jest to zewnętrzna strona internetowa. Poprzez numer i datę wezwania pasażer jest w stanie zweryfikować, jaką kwotę do zapłaty wraz z odsetkami ma do zapłaty w tym momencie. Jedno również z naszych ostatnich rozwiązań dotyczy szalbierstwa, czyli wykroczenia, w którym pasażer ma co najmniej dwa wezwania nieopłacone w ciągu ostatniego roku. Możliwość weryfikacji liczby właśnie takich nieopłaconych wezwań pasażera, tak jak tutaj już widzimy, jest to informacja dla kontrolera o konieczności na przykład wezwania policji, tak, z uwagi na to, że jest to na przykład trzecie, czwarte, czy też jakieś kolejne wezwanie, które ma nieopłacone. A już niebawem, czyli to, co mamy w planach, to jest dostosowanie aplikacji EGC Mobile i kompatybilność z Androidami 12.14. Idziemy w nowe standardy, nowe rozwiązania. Udostępnianie wezwania na stronie internetowej poprzez numer telefonu lub adres mailowy. Oczywiście opcjonalnie pasażer będzie mógł podczas otrzymywania wezwania od kontrolera podać takie dane. Następnie na numer telefonu czy też właśnie na adres mailowy przyjdzie bezpośredni link, który będzie mógł otworzyć i będzie miał tam właśnie, powiedzmy, skan takiego wezwania, które również dostał w wersji papierowej. To jest też, myślę, fajne rozwiązanie pod kątem ewentualnej zguby wersji papierowej otrzymanej na miejscu od kontrolera. Oraz tutaj przy współpracy BIG Info Monitor poprzez podanie PESEL-u i imienia, weryfikacja danych adresowych w bazie PESELNet, dzięki czemu kontroler będzie w stanie zweryfikować, czy podane dane adresowe przez pasażera są prawdziwe.